Zwrot kasy, jeżeli twój kupon nie wejdzie. To jest cały czas aktualne. Dzisiaj ostatni taki, można powiedzieć, pełny dzień ligowy, więc trzeba o tej promocji jeszcze raz tutaj powiedzieć. Jest coś takiego i o tej promce powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście witam serdecznie każdego na kanale Obstawiamy. Zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, które pomaga rozwijać kanał. Jak ty chcesz, to sobie przewijaj od razu do kuponów, to wiesz, jakby nie ma najmniejszego problemu. Łapiesz suwak i lecisz. Ja powiem o tej promocji dla nowych graczy, bo to zawsze są osoby zainteresowane. Odpalimy konkurs, zaproszę do grupy i też do kuponów sobie przejdziemy. Więc słuchaj, ta promocja jest dostępna w BetClicku. Jeżeli ktoś nie ma konta, to może założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Można użyć kodu promocyjnego Obstawiamy, dziękujemy serdecznie. I potem już można grać pierwszy kupon, obojętnie jaki, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, obojętnie jaka stawka, nikt z góry nie narzuca ci, co masz zagrać i za ile masz zagrać i to jest najlepsze w tej promocji. No i powiedzmy, grasz sobie ten kupon, powiedzmy, że wchodzi, no to kasa jest twoja, możesz od razu wypłacić, nikt nie każe ci dalej grać. A co jeżeli kupon nie wejdzie? No Betclic zwróci ci kasę ze stawki minus podatek we freebecie do jednokrotnego obrotu tylko, jednokrotny obrót na tej promocji, więc generalnie warunki bardzo fajne, bo obrót dwa czternaście, kurs ogólny na całym kuponie. Osoby zainteresowane takim bezpiecznym kuponem, pierwszy komentarz pod tym filmem, założenie konta, na przykład z tego linku, to jest minuta i można tworzyć coś na tą piękną niedzielę. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, tam oczywiście ponad sto tysięcy ludzi, zapraszam na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma, linki oczywiście w opisie pod tym filmem i lecimy z konkursem, jak zawsze kasa w Betclicu do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, to sprawdź sobie, czy masz subskrypcję, czy masz łapę w górę i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Juventusem a Milanem, dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do godziny dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy właśnie z Betcliciem, czyli stricte do kuponów na dzisiaj. Standardowo jak przy weekendzie. Najpierw duble, treble, single od osób, które regularnie u nas podają kupony, a później przeskakujemy w drugiej części filmu do kuponów za mniejszą stawkę, z większą ilością zdarzeń, do tak zwanych tasiemek. Zaczynamy od kuponu Jakuba. No i właśnie Jakub to jest ten gościu, który podał pięć kuponów, pięć kuponów trafił, sto procent na razie trafień, siedem tysięcy trzysta czterdzieści złotych czystego profitu. Wygląda to naprawdę dobrze. I ma, słuchajcie, dubla na dzisiaj za dziewięć dziewięć pięć P L N-ów, zwycięstwo Werony lub remis i overek półtora gola. Empoli? Spokojna głowa. Pe-, pewne utrzymanie, nic im tutaj już nie grozi. No a Verona jest na pierwszym miejscu spadkowym, dlatego nie dziwię się, że jest taka propozycja. Verona trzydzieści punktów, Spezia na bezpiecznym miejscu trzydzieści jeden, Lecce trzydzieści trzy, więc tutaj Verona jak najbardziej ma o co walczyć. O byt ligowy, o utrzymanie na przyszły sezon, więc tutaj zdaniem Jakuba oni tego meczu nie przegrają. No i zobaczymy dwa gole w całym spotkaniu. Dorzucone są rożne w Walencji. E, wielu z Was gdzieś tam na live'ach zawsze mówi, mecz Walencji równa się rzuty rożne. I tak, trochę w tym sezonie to się zgadza. E, jak są rzuty rożne na kuponie, to statystycznie sobie polecimy, jak te ekipy ostatnio kręciły rożne w swoich meczach. Jeżeli chodzi o Walencję, słuchajcie, e, no to Walencja Yy, w ostatnich pięciu meczach, linia meczowa oczywiście, sześć, jedenaście, dziewięć, dwanaście, jedenaście. cztery na pięć ostatnich meczów, spokojnie pokryta linia, e, proponowana tutaj na kuponie, a jeżeli chodzi o dzisiejszego przeciwnika, Espanyol siedemnaście, osiem, dziewięć, siedem, dziewięć. Ciut gorzej, ale też trzy na pięć e, razy ta linia pokryta. Mi te rożne też się podobają, więc gdzieś tam bym się podpisał e, pod tymi rogalami i trzymam kciuki oczywiście, bo pięć kuponów z rzędu trafić to już jest nie lada wyczyn, bez pomyłki. Niech to będzie ten szósty kupon. Niech to będzie ten szósty kupon, trzymamy kciuki, lecimy dalej. Kupon od Wiktora, weteran kanału Obstawiamy. pięćdziesiąt cztery publicznie podane kupony. To jest masa. To jest najwięcej ze wszystkich i u nas jest tak, że jak ktoś zjedzie swój profit do zera, to już dalej nie podaje, więc przez te pięćdziesiąt cztery kupony Wiktor ani razu nie zjechał do zera. Teraz po dwudziestu jeden trafionych kuponach ma dwa tysiące czystego profitu i ładuje nam Newcastle z remisem. Newcastle, który gra oczywiście na wyjeździe z Chelsea. No wiadomo, że Chelsea ma swoje problemy, wiadomo, że Newcastle tutaj w top cztery już będzie na sto procent. Mogą ewentualnie powalczyć nawet o trzecie miejsce, więc o podium, bo tracą dwa punkty do Manchesteru United. Przy sprzyjających okolicznościach to się może udać. No i tutaj słuchajcie, zdaniem Wiktora po prostu Newcastle tego meczu nie przegrywa. Chelsea, jak wiadomo, sezon do zapomnienia, tragiczna wręcz postawa tej ekipy, niestety tak trzeba to powiedzieć. Więc coś takiego. I mamy jeszcze B T T S-a w meczu Brentfordu i Manchesteru City. No tutaj wiadomo, że Manchester City zapewne porotuje, żeby oszczędzać tych swoich najlepszych zawodników na, na finał Ligi Mistrzów. Wiadomo, że mają pewnego mistrza, a też nie wiadomo, co będzie do końca z Brentfordem, bo przy sprzyjających okolicznościach oni mogą wskoczyć nawet na siódme miejsce, tylko no pewnie trzeba by wygrać spotkanie z Manchesterem City i liczyć na potknięcie, mocne potknięcie, bo porażkę Aston Villa, więc tutaj wiele czynników jest potrzebnych, ale mamy B T T S-a. Tutaj wystarczy na przykład jeden do jednego, żeby ten zakład był zaksięgowany na plus, za co ja bardzo mocno trzymam kciuki. Kolejny kupon to kupon od Filipa, to jest drugi nasz taki, no można powiedzieć weteran. Weteran, bo podał pięćdziesiąt kuponów. E, tutaj bilans dużo lepszy niż u Wiktora, bo dwadzieścia sześć kuponów trafionych i po tych dwudziestu sześciu trafionych kuponach jest, słuchajcie, osiem tysięcy złotych profitu. To jest naprawdę ładny bilans. E, mamy zwycięstwo Leicester. Leicester, które gra na własnym terenie z West Hamem i znowu to są ekipy, które tak, uwaga, West Ham za chwilę ma finał europejskich pucharów. Na pewno też trzeba tutaj trochę zawodników pooszczędzać, tym bardziej, że oni mają pewne utrzymanie, a Leicester o to utrzymanie walczy. Pierwsze spadkowe miejsce na chwilę obecną, ale dwa punkty straty do Evertonu, czyli zapewne zrobią, moim zdaniem, pewnie waszym też, zrobią wszystko w tej kolejce, żeby po prostu wygrać i tak właśnie twierdzi Filip, a kurs jest e, kuszący. Mamy też Kadyks lub remis, czyli tutaj na kuponie ekipy, które walczą o utrzymanie, bo Kadyks na chwilę obecną... Yy, No słuchajcie, pierwsze bezpieczne miejsce, ale Valladolid, który jest na pierwszym spadkowym, ma tyle samo punktów. Wiadomo, tutaj jeszcze dwie kolejki do końca, więc wiele może się wydarzyć, bo nawet Celta Vigo, która ma dwa punkty więcej od Valladolid, też może spaść. To jest pojedynek ekip, które po prostu będą walczyły o utrzymanie. Zdaniem Filipa, atut własnego boiska pomoże i ten Kadyks to spotkanie wygra. Nie ma co gadać o formie tych ekip, bo obie ostatnio tragicznie. Celta Vigo w pięciu ostatnich meczach cztery porażki, jeden remis. Kadyks przeplata o dwa zwycięstwa w ostatnich pięciu meczach i trzy porażki, więc tutaj formy po prostu Słabe, ale coś takiego od Filipa i pędzimy dalej. Kupon od Jacka, od Jacka, który podał dziewiętnaście kuponów, trafił osiem, ugrał tysiąc czterysta złotych czystego profitu i jest tutaj grane za wszystko, czyli to co mówię, jak nie wejdzie, adios compadre, już publicznie nie podajemy. Mamy trebla, mamy rożne w meczu Getafe i Osasuny, jak rożne to statystycznie sobie polecimy, żebyście mieli punkt zaczepienia, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Mecze Getafe, ostatnie spotkania, siedem, jedenaście, cztery, sześć, dziewięć rożnych. No to mi się średnio podoba generalnie. Jeżeli chodzi o Osasunę, dziewięć, osiemnaście, pięć, dziewięć, jedenaście. Osasuna ok, bo cztery na pięć ostatnich spotkań z pokrytą linią i to całkiem sympatycznie. No ale no, jeżeli chodzi o mnie, to mi gdzieś te rożne tutaj śmierdzą. Ale to oczywiście wasza decyzja, czy coś tam sobie skopiujecie. Mamy zwycięstwo Wisły Kraków, która gra z Zagłębiem Sosnowiec. Wisły Kraków, no, która walczy o ten bezpośredni awans. Oni mają dwa punkty straty do, do Ruchu, który jest na drugim miejscu i oczywiście też kilka czynników musi się tutaj złożyć, żeby, żeby ten bezpośredni awans zrobić. Zdaniem Jacka jeden z tych czynników to zwycięstwo Wisły właśnie w dniu dzisiejszym. I mamy jeszcze Ligę Holenderską, bardzo fajny mecz, słuchajcie. B T T S w spotkaniu A Z Alkmaar, które gra na siebie z P S V, u siebie z P S V Eindhoven. Eindhoven walczy tak naprawdę o utrzymanie drugiego miejsca, bo mają trzy punkty przewagi nad Ajaxem, a Alkmaar walczy nawet o wskoczenie na trzecie miejsce. Aktualnie są na czwartym, to jest Liga Konferencji, kwali-, Liga Europy, tak, konferencji, kwalifikacje, a mogą wskoczyć na trzecie miejsce, Ajax by musiał przegrać. A trzecie miejsce to Liga Europy kwalifikacje, więc na pewno jest o co walczyć, obie ekipy mają o co tutaj walczyć, dlatego nie dziwię się, bo to są overowe ekipy w tym sezonie, w sezonie jest propozycja na B T T S A od Jacka, więc taki ciekawy trebelek. Pędzimy od razu dalej. Tomek, siedemnaście kuponów podanych na YouTubie, siedem trafionych, tysiąc czterysta trzydzieści siedem złotych czystego profitu. I słuchajcie, mamy ładowane za siedemset trzydzieści siedem złotych angielskiego dubelka, to znaczy dubelka na Premier League, dwa czyste zwycięstwa. Zwycięstwo Manchesteru United, który gra u siebie z Fulham i zdaniem tutaj Tomka przed własną publicznością na zakończenie uda im się wygrać. I to co mówiłem, też walczą o utrzymanie tego trzeciego miejsca, bo zawsze no, lepiej być na trzecim miejscu niż na czwartym na koniec rozgrywek, prawda? A tutaj tylko dwa punkty przewagi nad Newcastle, więc jeszcze chwilę trzeba tutaj powalczyć w tym ostatnim meczu ligowym. Zwycięstwo United i zwycięstwo Aston Villa, która, mm, Aston Villa, która gra na własnym terenie z Brighton i to jest też to, co mówiłem. Aston Villa, przed chwilą o tym gadaliśmy. Tak naprawdę albo będzie siódma, albo spadnie na ósme miejsce za Tottenham, bo Tottenham traci jeden punkt do Aston Villa, więc też trzeba jeszcze tutaj powalczyć. No a Brighton, jak wiadomo, od kilku dobrych dni e, zapewniona Liga Europy, runda grupowa, więc bardzo fajny sezon dla Brighton i tutaj mamy po prostu czyste zwycięstwo gospodarzy razy dwa od Tomka. E, ostatni kupon, zanim przejdziemy do tych mniejszych, znaczy mniejszych stawek i większych kuponów z większą ilością zdarzeń, to kupon od Piotra. E, dwanaście podanych, sześć trafionych, czyli równa połowa, trzy tysiące siedemset czterdzieści pięć złotych czystego profitu. Mamy minimum jedno trafienie Espanyolu. Espanyolu, który gra na wyjeździe z Walencją i tak naprawdę można powiedzieć, że Espanyol no musi gryźć glebę tutaj. Musi gryźć glebę, dwie kolejki do końca, oni są na przedostatnim miejscu, ale mają tylko trzy punkty straty do bezpiecznego miejsca, więc nie dziwię się, że mamy taką propozycję, ale też trzeba powiedzieć, że Walencja, która, słuchajcie, no osiemnaste miejsce to jest pierwsze spadkowe, nie? Walencja jest na trzynastym. Czyli powiedzmy sobie dosyć duża przewaga miejsc w, w lidze i mogą spaść, bo oni mają tylko dwa punkty przewagi nad strefą spadkową, więc to jest znowu kolejny mecz, w którym walczą ekipy, no, które mogą spaść po prostu. Tutaj jest propozycja na minimum jednego gola gości. Są rożne w meczu Vallecano i Villarrealu, więc sobie standardowo cyferkowo polecimy ostatnie rożne na dzisiaj. Jeżeli chodzi o gospodarzy, Vallecano siedem, osiem, jedenaście, siedem, jedenaście. Mogłoby być trochę lepiej, bo tylko dwa razy z pięciu ostatnich spotkań pokryli tą linię rożnych. Jeżeli chodzi o Villarreal, no dużo lepiej. Raz były cztery rożne, powiedzmy wypadek przy pracy, ale poza tym trzynaście, dwanaście, dwanaście, trzynaście i to już wygląda ok. Chyba wolałbym sobie huknąć tutaj rożne samego Villarrealu, tak naprawdę. I mamy jeszcze overek dwóch i pół goli w meczu Barcelony i Majorki. E, też me, ostatni mecz chyba to jest na Camp Nou przed, tą, e, przed tym remontem, o ile mi się wydaje, więc tutaj na pewno będą powinni, powinni chcieć zagrać koncert, no jako, jako nowy mistrz Hiszpanii po tych kilku ostatnich słabszych meczach powinni zagrać naprawdę dobre spotkanie i mam nadzieję, że to się uda, a Piotr ma nadzieję, że będzie overek, więc takie kupony, słuchajcie, od osób, które regularnie podają, a teraz już lecą kupony za mniejszą stawkę, no po prostu, po prostu z większą ilością zdarzeń. Tak jak zawsze powtarzam, tego już imiennie nie przypisuję, to sobie po prostu leci i niech leci. Jak ktoś chce sobie zatrzymać, to klika teraz spację i patrzy, co dana osoba tutaj za tą mniejszą stawkę sobie po prostu e, huknęła. No i tak to wyglądają te kupony na dzisiaj, słuchajcie. Przypominam, że te kupony mogą się zesrać, mogą być przegrane, mogą nie wejść. To jakby nie będzie nic nowego, bo w tej zabawie raczej ciężko trafiać na dłuższą metę, chociaż tutaj Jakub pięć na pięć trafionych kuponów i trzymam kciuki, żeby tak dalej to szło, ale żeby też nie było do nikogo pretensji, kto tutaj kupony, słuchajcie, podaje. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, przypominam o konkursie, bierzcie sobie udział. E, tutaj typujcie w komentarzach wynik, wynik tego meczu konkursowego. No i trzecia sprawa, dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie i słyszymy się niebawem. Wielka typerska piona jest teraz przybijana. Pozderko, trzymajcie się, nara.